Trochę.
Wystaw rękę.
Zamknij oczy i otwórz buzię, co?
Nie no, przegiąłeś pałę.
Czemu? Takie czyszczenie na zakręcone to nie czyszczenie w ogóle.
No pewnie, że nie, ale wiesz, wszystko rozkręcałeś.
No tak, to rozkręcone. Ja nawet bym nie rozkręcił, ja jeszcze bym się nie dwa razy odkręcałem
Patrz, co tu się dzieje.
Nic ci nie pałę.
Ja po razie to
I jak tak No, słyszałem na to, jestem mocno zawinięty, to wejdzie.
od myjni samochodu. On robi to feller?
Fetyszyści po prostu. Ej.
No dobra, no ja ostatnio też ja trzymam Pyk i już, 10 zł.
Ja łańcuch zdjąłem, to już od razu 5 minut. No akurat w twoim przypadku to nie było zbyt fajne, no ale...
Gościu.
Dobra, róbcie sobie jak chcecie.
Michał,
Ja nic nie mówię, co nie?
W naszym przypadku są dwa rowery.
No, w naszym przypadku też.
W tym przypadku no, złoty 4.
Zobaczymy, czy jak Krystek złoży, to mu części nie zostanie.
No, proszę bardzo, dyrektor sportowy se siedzi, tylko dogląda. Wszystko jest właściwie.
Brudne.
Mechanicy tutaj działają.
Tak ma wyglądać i chodzić rower porządny.
Jaki rower?
Porządny.
Tutaj co? Prysznic?
Płuczny.
Proszę bardzo. Adriano.
Ten co najwięcej jeździ.
Ten co jeździ tyle ile trzeba, <laughs> ale o rower dba.
Tak, też mam jeden smar do konserwacji. Myślałem, że ma Klar. To bym zakonserwował.
Co ma?
Klar.
Wiesz, to jest Klar?
Klar. To jest lakier do farby. Taki bajer, który ci wyżera syfy, potem ci smaruje, a potem